Piosenka o weekendzie. Piosenka o weekendzie. Weekend. Czy wy wiecie, co to znaczy? Jeśli tak, to fajnie. Weekend się zaczyna w sobotę, albo nawet w piątek, albo w niedzielę. Ale jeśli nie macie dni pracujące, to wasz weekend może się zaczynać w niedzielę, piątek czy sobotę, bo mój weekend się zaczyna. W piątek się zaczyna. I w piątek jadę do babci. A u babci czasem jest Julka, tak zwana Julka PPPPP. I my, jak jesteśmy razem u babci, tworzymy slajmy, mikstury, perfumy i sobie ukrywamy je przed babcią. A czemu ukrywamy? Nie dowiedz się, bo wypaplasz swojej koleżance, dziewczynie, chłopakowi, mamie, tacie, bratu, siostrze, cioci, wujku, babci, dziadku i tak dalej. Ja do babci, by the way, jeżdżę sobie 10 lat już. Co piątek wyjeżdżam. Teraz mam połamaną nogę, więc nie jadę, bo babcia ma schody. Bo babcia ma schody. Bo babcia ma schody. Ale tak czy siak w weekend odpoczywam od szkoły. Ale tak czy siak w weekend odpoczywam od szkoły. Ale tak czy siak w weekend odpoczywam od szkoły.